Na brak emocji kibice nie mogli narzekać. Górnik odniósł pierwsze historyczne zwycięstwo nad Białą Gwiazdą.
Powiedzieć, że zagraliśmy żenująco słabo w pierwszej połowie, to, to nic nie powiedzieć, bo nie dosyć, że słabo to wyglądało z naszej strony, to jeszcze ułatwialiśmy Górnikowi zdobywanie bramek. To, że straciliśmy tylko jedną w pierwszej połowie, to i tak można powiedzieć, że graniczyło z cudem. Przegraliśmy walkę w środku pola i takie błędy, jakie nam się zdarzały, takie podania, które, które z naszej strony były, to naprawdę no trudno sobie gdzieś tam wyobrazić, że, że na poziomie Ekstraklasy może się to zdarzyć. Na dodatek jeszcze w drugiej połowie ten rzut karny, który to, to, trudno to ocenić. To, to, ta pierwsza połowa, te podania, te, ta nasza beztroska to była kompromitująca.
No na pewno z trzech punktów e, trzeba się cieszyć, bo <clears throat> ostatnie trzy kolejki gdzieś tam e, nam, można powiedzieć, nie szło. Nasza gra może taka zła nie była, ale punktów nie było, bo nie potrafiliśmy sytuację wykorzystać i traci, traciliśmy dosyć tak łatwo bramki. No dzisiaj trochę inaczej podeszliśmy do meczu. Ja e, szczerze mówiąc spodziewałem się dobrej gry z naszej strony, ale trochę nam nasza gra siadła, trochę słabiej taktycznie zagraliśmy w drugiej połowie, gdzie Wisła, można powiedzieć, miała dosyć dużą optyczną przewagę. No szkoda, że w pierwszej, pierwszej połowie Grzesiek Bonin nie wykorzystał sytuacji sam na sam. Miał dużo czasu, gdzie mógł strzelić bramkę, ale trudno. To jest, na pewno chciał tę bramkę zdobyć, ale no, na pewno, na pewno zespół gdzieś tam, chociaż atmosfera jest dobra, nawet po tych przegranych nie było źle w zespole, ale na pewno po takiej wygranej z takim dobrym zespołem jak Wisła Kraków, na pewno morale, morale pójdą, pójdą do góry.
No, zeszło, zeszło z nas powietrze, bo po tylu porażkach potrzebowaliśmy zwycięstwa jak lekarstwo, także no, to zwycięstwo bardzo cieszy, no, tym bardziej nad takim zespołem jak Wisła Kraków. Myślę, że my graliśmy praktycznie bez dwóch, może trzech jakichś sytuacji, można powiedzieć, na tle takiego zespołu do przerwy perfekcyjnie, agresywnie i tak jak sobie założyliśmy przed meczem, tak graliśmy. Druga połowa, nie wiem, czy to już trochę, trochę gdzieś tam nerwowości, że, żeby do, dowieść ten wynik, czy, czy też już nie byliśmy tak agresywni i Wisła po prostu nas dominowała, to było, było widać na boisku, ale na szczęście Wisła rozgrzała Sylwka i można powiedzieć, że obronił nam mecz. Punkty budują i miejmy nadzieję, że z takim nastawieniem pojedziemy też do Kielc i I również, i również tam wywieziemy po, na pewno po ciężkim, po ciężkim boju trzy punkty.
Takie zaangażowanie i walka do końca. Wiadomo, że w końcówce troszkę nerwowo było, ale myślę, że tak to jest, że życie trochę oddaje. Jak się zostawi trochę zdrowia i chęci, to gdzieś to wraca w życiu. Wiadomo, że to jest tak, że gdzieś po porażkach jakiejś serii <clears throat> się taka presja wytwarza troszkę, no i ale z tym trzeba umieć w jakiś sposób sobie poradzić. Wiadomo, że dużo, dużo lepiej jest w szatni, kiedy się wygrywa, są zwycięstwa, to napędza wszystkich po kolei, ale jak są takie cięższe momenty, no to też trzeba sobie z tym jakoś radzić. No i to był taki kluczowy mecz dla nas, że po prostu przez, przed tymi dwoma meczami z Koroną i z Podbeskidziem musimy teraz gdzieś pociągnąć tą serię w drugą stronę.